Hej, hej, hej wszystkim, tutaj Chita. Dzisiaj mamy specjalny odcinek z zakupów. Słuchajcie, właśnie weszła nowa aktualizacja z kucami gotlandzkimi. Poznaj przyjaznego kuca gotlandzkiego. Tak jest. I jeszcze na dodatek do nich są dodane dwa nowe kantary. Nie jestem fanką kantarów, więc nie wiem, czy je kupię, ale słuchajcie, zaczynamy. Och, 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 ale czekałam na ten update, na tą aktualizację. Także kupujemy wszystkie od razu. Tutaj słabo będzie widać je, słuchajcie, więc nie będziemy c- się zastanawiać, tylko od razu kupujemy. No o matko boska, ten jest po prostu słodki. Muszę go mieć, zdecydowanie. Kupujemy. Pierwszego. Jezu, jak ja mam je nazywać? Nie mam pomysłu na nazwy dla nich. Wiecie, to ja się w ogóle nad tym nie zastanawiałam. O matko. Jak ja mam je nazywać? E, Dragon. Niech będzie Dragon. E, Dragon. Girl? Glimmer? Glory. Ej, słuchajcie, a co zrobimy? A gdyby tutaj było Dragon? Jest Dragon. Fire Dragon. E, Słuchajcie, wszystkie konie, na, na, s- wszystkie kucyki będą drugą, drugi człon, na przykład miały Dragon i na przykład Moondragon. Co wy na to? Moondragon. Niech będzie Moondragon. Okej. Tak jest. Pierwszy koń. <laughs> Mamy pierwszego kuca. Ach, długo, długo się kupuje. Pierwszy kucyk. Słuchajcie, tutaj mamy drugiego. Ojejku, jeleni. No to kupujemy. Tutaj będzie dragon i będzie... On jest taki jeleni, więc może... Mm, Quick Dragon, Rain Dragon, Red Dragon, Rich Dragon, Royal Dragon. Royal. Królewski Smok. Niech będzie Royal Dragon. Jeleniego mamy. Mamy karo... Eee, srokatego. Czyli już mamy dwa, słuchajcie. Mamy już dwa koniki. Mamy już dwa. A, zarąbiście, kosztują siedemset pięćdziesiąt, czyli tak jak było e, mówione e, w, na początku. Kary. Całe kary. No będzie Black Dragon, no musi być Black Dragon.
Dobra, Dragon. Mm, I będzie Black. Będzie Black Dragon. Chwila, chwila. Będzie Black Dragon. Gdzie jest Black, Black, Black? Nie ma w ogóle Black. O, Jesus. To Night Dragon. Nocny? Albo Dark. Dark? Dark Dragon. Będzie Dark? Będzie, będzie. Sprawdzimy. Dark. Nie ma. A jest Dark. Dark Dragon. Okej. Mamy już trzy. Słuchajcie, mamy trzy. Zostały nam jeszcze trzy. Um, zostały mi jeszcze trzy konie do kupienia. Jeżeli, ponieważ ja to nagrywam na YouTube i jednocześnie streamuję osoby, które są w tej chwili na streamie, zapraszam do podawania jakichś przedrostków dla koników, jeżeli macie ochotę. O kurczę, to by był Gold Dragon, słuchajcie. To by był Gold Dragon. Dajemy Dragon. Niech będzie Gold. Gdzie my mamy Gold? Gold, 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 Gold. Gold Dragon. Okej. Kupujemy. Mamy cztery. Mamy cztery. Jeszcze dwa. Jeszcze dwa. Jeszcze dwa. Jeszcze dwa i jesteśmy w domu, słuchajcie. Jeszcze jeden, jeszcze jeden tutaj i potem polecimy do Fortu Pinta. Um, kup konia. I teraz tak, tego gniadego. No na pewno będzie Dragon. I niech będzie mm, Spirit Dragon. Co wy na to? Spirit Dragon. Okej. Słuchajcie, mamy pięć. Czyli wszystkie tutaj z, ym, z południowego kopyta zakupiliśmy. Zaraz je będziemy oglądać u mnie w stajni, bo tutaj i tak tyle osób się po prostu y, kręci, że i tak niewiele byśmy zobaczyli. Dlatego tak, tutaj wszystkie już kupiliśmy. To nie ma co dalej czekać. Wezywamy podwózkę, jedziemy do Fortu Pinta i w Forcie Pinta jest jeszcze jeden e, kucyk. Um, pięć było tutaj i w Forcie Pinta jest jeszcze jeden. Jedziemy szybciutko do Fortu Pinta. Okej, okej, okej. Jedziemy, jedziemy.
Jaki tam będzie ostatni? Chyba ten taki jasnogniady, prawda? Taki dzikogniady. Em, będziemy mieli je wszystkie, to wtedy je poustawiam obok siebie w stajni u mnie. I zobaczymy, jak wygląda to wszystko. O Boże, jak ja się jaram tymi konikami. Nie wiem jak wy, ale mam zamiar sporo rzeczy posprawdzać. Na przykład czy, e, bo była, chodziła taka plotka, że na tych kucach będą działały ogłowia dla fryzów. Nie wiem, ile w tym jest prawdy. Wątpię w to, ale zaraz to sprawdzimy. Czy te ogłowia dla fryzów na nich działają. Ja podejrzewam, że to ludzie widzieli właśnie te dwa nowe kantary, które wprowadzili do gry. Tak jest. I tutaj jest ten jasnogniady. Kupujemy go, moi drodzy. Och, jaki słodziak. Jak tego jasnogniadego z-, nazwać? Będzie na pewno Dragon. I teraz był Spirit Dragon. Um, Wind Dragon, Wolf Dragon, Wish Dragon, Winter Dragon. Um, kurczę. Macie jakieś pomysły? Silence, Sienna, Shark Dragon, Shadow Dragon, Shade, Sea Dragon, Scary Dragon, Sand, mm, Royal, Rose, Rock, River, Red, Raven, Rainbow, Range Dragon, Quick Dragon, Pumpkin, Power, Potato, Pop, Pixel Dragon, Pirate Dragon, Pink Pie Dragon, Phantom, Phantom, Phantom Dragon. Chyba że coś słodkiego. Sugar Dragon <laughs> albo Candy Dragon. Czekajcie, zobaczymy, czy mamy Candy. By był Candy Dragon. Albo Glitter. Niech będzie glitter. Bo może glitter będzie. Glitter, glitter, glitter. Gdzie my mamy glitter? Jest Glitter Dragon. No, czyli <laughs> będzie, będzie Glitter Dragon. Okej. <laughs> I słuchajcie, mamy wszystkie sześć koni. Kuców, przepraszam, kuców gotlandzkich. Lecimy teraz do mnie do stajni. Obejrzymy je. E, jednocześnie osoby, które są w tej chwili na streamie, proszę mi powiedzieć, którego konia chcecie, żebym, e, trenowała, e, jako pierwszego. Którego z tych kuców mam trenować jako pierwszego. Czas start, macie czas do momentu, kiedy, em, zobaczę, mm, konie w stajni u siebie. Dobra, chodźcie, zobaczymy je w stajni. Popatrzymy się na nie.
Ach, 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 sześć koników, sześć koników. Dobra, mm, czyli tak, weźmiemy te wszystkie tutaj stąd, wyciągniemy. O, i gdzie są te, mm, dobra, Dark Dragon, e, Moon Dragon, Golden Dragon, Glitter Dragon, Royal Dragon i jeszcze jeden. Szukamy Spirit Dragon, jest. Proszę bardzo, sześć koników. Mamy sześć tych koników. Ciebie odłożymy w ogóle do s-, i podejrzewam, wiecie co, że chyba dla nich, e, do nich będzie ładniej wyglądał inny strój. Ale dobra, najpierw zdejmiemy ten strój z tego konia. Schowamy go tutaj. On sobie poczeka najlepsze czasy, kiedy hype na kucyki mi przejdzie. <laughs> Okej. Tak jest. Niech sobie tu siedzi. I teraz wyciągamy wszystkie kucyki. Tutaj będą ładnie widoczne. Zobaczcie, jakie one mają animacje. Taka animacja standardowa. Zobaczymy coś, jak będzie wyglądał w momencie, kiedy damy mu wody, jaką animację ma. Taka standardowa. Okej. A jak będziemy go czyścić? Taka też standardowa. O Boże, jak to łóżka poszły mu do tyłu. No słodziaki są. Trzeba im przyznać, są słodziaki. Zobaczcie. To jest karusek. Tak wygląda karusek. Można sobie na niego popatrzeć. Ja go od razu wyciągam. O matko, jak on chodzi. O matko, jak on chodzi. Widzicie to? Dobra. Ustawiamy je sobie tutaj. Chyba że może w tą mańkę. Ustawimy go tak. Ustawimy go w tą stronę. Trochę cofniemy. O, i one niech tutaj sobie będą... Takie sobie ustawimy. A, dobra, pierwszy konik. O, jejku, one są słodkie. No po prostu przesłodkie. Zobaczcie. Super. Tak wygląda karos rokaty. Słodziak. Słodziaczek.
Tak jest. Niech sobie tutaj stoi. O, proszę. No słodziak po prostu. Tak wygląda karo srokaty, kary. To chyba te moje dwa naj, najulubieńsze, najukochańsze. Zobaczymy tego teraz. Kasztanek. Bardzo ładny. No śliczności. Troszeczkę podejdziemy tu. I zsiądziemy. Jest. Także tak one wyglądają. Aj! Myślałam, że już nie wyjdę. Tutaj są trzy już. Teraz jeleniego. Maść jelenia bądź bułana, jak kto woli. Pikny. Pikny, ale zobaczcie, nawet ładnie zrobili, że sierść widać, bo one mają taką dłuższą trochę sierść i ładnie zrobili tą teksturę, żeby było ładnie widać właśnie całą sierść. I to zobaczcie, że nie na każdym, bo ten, a nie, w każdy, każdy. Tylko na kasztanowatych i karych mniej to widać. Kare to mają bardziej takie, zobaczcie, jabłuszka trochę jaśniejsze. Nie no, bardzo ładnie tekstury zrobili. Tekstury są ślicznie zrobione. Naprawdę bardzo ładnie. O, jak tymi chrapkami rusza, ojejciu, jejciu, się oblizuje, no nie mogę. No słodziaki. Nie mogę, no po prostu. I jeszcze gniadek, tak, tak jest. Gniadka sobie weźmiemy tutaj. Tak jest. Tak jest. Mamy. Mamy gniadka. Został nam tylko jeden już tutaj do postawienia w rządku. Mamy Royal Dragon, Gold Dragon, Moon Dragon, Dark Dragon. Pięknie. O, a ty? Ty jesteś Glitter Dragon. To z drugiej strony. Gniadki będą po bokach. Tak sobie trochę cofnij. Tu. O, i tak. Słuchajcie, tak wyglądają wszystkie koniki. Ładnie takie jabłuszka mają. Widzę tutaj też. Gniady ma też takie jabłuszka. Karosek też ma jabłuszka. No, moim zdaniem są prześliczne, ale żałuję, że jeszcze tego siódmego nie dodali. No kurczę.
O. Żałuję, że jeszcze tego siódmego nie dodali, bo nie wiem, czy wiecie, ale siódma maść to jest kasztanowato-srokaty i on ma kolorowe oczy. Jedno oko ma inne, niebieskie, a drugie ma brązowe. I to już jest w ogóle masakra. Ale jakie one mają śliczne oczęta, no po prostu. Szkoda, że Kary ma niebieskie. No, on powinien mieć też takie ciemne, ale dobra. Też to słodko wygląda. Boże, jakie one są śliczne, one są przesłodkie. Powiem wam, nie żałuję. Nie żałuję, że je kupiłam. <clears throat> Dobra, mamy sześć tych kucyków. I słuchajcie, trzeba zacząć jakiegoś trenować. Od razu pójdziemy, zobaczymy, jakie mają fryzury, możliwości fryzur. Zaczniemy w takim razie trenować Mondragon, czyli karo srokatego. I myślę, że chyba ta... Oj, nie, nie, nie. Ta nie będzie mu za bardzo pasować. To wyrzucimy. No tak sobie w tym wygląda. Nie, dobrze, też dobrze w tym wygląda, ale myślę, że mój strój, e, mój strój e, klubowy będzie ładniej na nim wyglądać. Zresztą zaraz zobaczymy. Weźmiemy, nałożymy strój klubowy. Mój. Dobra, sprzęt. To jest to. No, zdecydowanie lepiej. Zobaczcie, super wygląda w stroju klubowym. Genialnie. Dobra, to jedziemy w stroju klubowym na nim. Wyjeżdżamy, zobaczymy, jakie będzie miał chody i wszystko. Zaraz to ogarniemy. To jedziemy na ujeżdżalnię sobie tutaj. Tylko członkowie klubu jeździeckiego i teraz tak. Najpierw wstaniemy i zobaczymy, nie ma specjalnej animacji. Kucuś nie ma specjalnej animacji. Stęp wygląda tak. Bardzo ładnie. Trochę taki rwany może, delikatnie. Widzicie, delikatnie tak rwie te nóżki. Ale widzę, że naprawili ten błąd z ogonem, który było widać w pierwszych filmikach. On był odchylony tak w jedną stronę. Dobra, kłus. Bardzo podobny do kuca jorwickiego początkowego. Ale słodziak. Tak wygląda kłusik.
Bardzo ładnie. Galop. Wolny galop. Tu już, już tutaj przy tych szybszych chodach widzę, że lepiej jest z tym rwaniem. Stęp najbardziej rwie tak animację. Ale tutaj jest ładnie. Trochę szybszy galop. Nie, bardzo ładny, taki płynny, widzicie? Tutaj już jest bardzo ładny, bardzo taki płynny. Zdecydowanie na plus. I najszybszy to tylko po prostu przy-, przyspieszenie, tak? Tego. No, to tylko przyspieszenie tego galopu. Dobra, zatrzymanie standardowe. Nie ma nic nowego w tym zatrzymaniu. Jeszcze zobaczymy, jak staje dęba. Em, też dosyć standardowy, chyba poz-, podobny ma Luzytan albo American Quarter Horse, ale w każdym razie te stawanie dęba już widziałam wcześniej. Tak, ja widziałam już to. Nie wiem, który koń, już nie przypominam sobie, ale któryś z nich ma to stawanie dęba. Także to by było na tyle, jeżeli chodzi o kucyki gotlandzkie. Przypominam trochę informacji. Kosztują siedemset pięćdziesiąt starcoinsów każdy, jeden. E, Jednego z nich, czyli jasnogniadego, można, może kupić każdy gracz bez względu na poziom w Forcie Pinta. Pozostałe pięć maści są od poziomu siódmego, e, na wyspie, mm, południowego kopyta pomiędzy farmą a promem. E, Także tam można je zakupić. Ja je jak najbardziej polecam. Powiem wam, że one przesłodko tak oblizują się. Oblizuje się, oblizuje się konik. Oblizuje się konik. Nie, nie oblizuje się. O. <laughs> No są po prostu przesłodkie. I zdecydowanie będzie chyba to jeden z moich ulubionych koników aktualnie. <laughs> Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w następnym filmiku w aktualizacji bądź, e, przeglądzie ras koni, bo powiem wam, że już mam jedną rasę koni, którą bym chciała przeglądnąć, także to jest taki, e, informacja, o czym może być następny filmik u mnie na kanale. A ja się na dzisiaj żegnam i do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa!